Ranna matka niedźwiedź przyprowadziła swoje konające młode do tego człowieka, a kiedy dowiesz się, co stało się z tym młodym, będziesz zszokowany i nie powstrzymasz łez. Rafael, były wojskowy marynarki, teraz na emeryturze, szukał spokojnego życia wśród natury po latach oddanej służby swojemu krajowi. Pewnego dnia, eksplorując odległy obszar w pobliżu rzeki, natknął się na poruszającą scenę – ranną matkę niedźwiedź. Rafael stanął przed trudnym dylematem, widząc matkę niedźwiedź z łapą uwięzioną w pułapce. Chociaż współczucie pchało go do pomocy, był również świadomy niebezpieczeństwa związanego z podejściem do dzikiego zwierzęcia, jakim jest niedźwiedź. Niedźwiedzie są potężne i nieprzewidywalne, a Rafael wiedział, że jeden błąd mógłby mieć katastrofalne konsekwencje. Mimo wahania i obaw, współczucie wzięło górę. Nie mógł po prostu zignorować cierpienia tej bezbronnej istoty. Jego szkolenie wojskowe nauczyło go szybkiego działania w obliczu niebezpieczeństwa, ale także zaszczepiło w nim głębokie poczucie obowiązku i odpowiedzialności wobec innych, nawet jeśli były to zwierzęta. Z odwagą Rafael postanowił zbliżyć się do matki niedźwiedź, świadomy ryzyka, ale zdeterminowany, by zrobić wszystko, co w jego mocy, aby jej pomóc. Posuwał się naprzód ostrożnie, czujny na wszelkie oznaki niebezpieczeństwa, ale również gotów zaoferować pomoc tej potrzebującej istocie. Napięcie unosiło się w powietrzu, gdy Rafael zbliżał się do matki niedźwiedź. Jego serce mocno biło w piersi. Głęboko oddychając, wyciągnął rękę, by uwolnić ją z pułapki, mając nadzieję, że jego gest współczucia zostanie przyjęty z wdzięcznością, a nie strachem. Matka niedźwiedź była tam z wyrazem bólu i bezradności, jej łapa była uwięziona w pułapce. Ostrożnie Rafael zbadał pułapkę, szukając sposobu, by ją uwolnić, kucając obok niej, aby jej dodatkowo nie przestraszyć. Z cierpliwością pracował nad rozbrojeniem pułapki, wykorzystując techniki, które poznał podczas szkolenia wojskowego. Każdy ruch był wykonany ostrożnie, aby nie zranić matki niedźwiedź jeszcze bardziej. Podczas pracy Rafael mówił łagodnym tonem, próbując ją uspokoić. Po pewnym czasie, używając improwizowanych narzędzi znalezionych w lesie, udało mu się uwolnić łapę niedźwiedzia z pułapki. W powietrzu uniósł się westchnienie ulgi, gdy matka niedźwiedź cofnęła się, w końcu wolna. Rafael spojrzał na nią z delikatnym uśmiechem, szczęśliwy, że udało mu się pomóc. Jednak to nie była jedyna niespodzianka, z którą musiał się zmierzyć tego dnia. Po kilku minutach Rafael zauważył dwie niepokojące rzeczy. Po pierwsze, że rana matki niedźwiedź była poważniejsza niż się spodziewał. Mimo improwizowanego opatrunku, noga nadal krwawiła. Rafael wiedział, że potrzebuje pomocy specjalisty.
Jednakże, gdy zbliżył się do niedźwiedzia, by znaleźć sposób na zapewnienie mu komfortu do czasu przybycia specjalistów, zauważył, że niedźwiedzica była niespokojna. Próbując zrozumieć przyczynę tego zachowania, jego oczy skierowały się na pobliską rzekę, gdzie zobaczył młode walczące o wydostanie się z wody, co jeszcze bardziej skomplikowało sytuację. Rafael szybko zdał sobie sprawę, że matka niedźwiedzica musiała wpaść w pułapkę, próbując ratować swoje młode. Prawdopodobnie była rozproszona i niechcący nadepnęła w niewłaściwe miejsce, zostając uwięzioną. Podczas gdy młode walczyło o życie w wodzie, matka niedźwiedzica patrzyła na nie z desperacją. Choć kuśtykała i nie mogła się podnieść, wydawała dźwięki i spoglądała na młode, które walczyło o przetrwanie w wodzie. Bez wahania Rafael pobiegł w stronę rzeki, wiedząc, że musi szybko działać, aby uratować młode. Jego serce biło mocno w piersi, napędzane instynktem ratowania zagrożonego młodego. Kiedy dotarł na brzeg rzeki, zastanawiał się, czy będzie w stanie uratować młode i czy prąd go nie porwie. Zanim odważył się wejść do rzeki, aby uratować młodego niedźwiedzia, na moment zatrzymał się, by zastanowić się nad swoją własną życiową podróżą. Był byłym żołnierzem, którego życie zmieniło się dramatycznie po incydencie podczas niebezpiecznej misji. Wspominał dzień, kiedy próbował pomóc koledze z zespołu, który popełnił poważny błąd techniczny, co skutkowało jego upadkiem i poważnymi urazami kręgosłupa. Od tamtej pory codziennie zmagał się z bólem i fizycznymi ograniczeniami, które były stałym przypomnieniem jego odwagi i poświęcenia. Na brzegu rzeki te wszystkie emocje ponownie się ujawniły. Rafael czuł wewnętrzny konflikt między strachem przed bólem a potrzebą pomocy młodemu niedźwiedziowi w niebezpieczeństwie. Przez moment wahał się, zastanawiając się, czy powinien jeszcze raz zaryzykować swoje bezpieczeństwo. Ale patrząc w przestraszone oczy młodego niedźwiedzia, Rafael poczuł impuls współczucia i determinacji. Wiedział, że nie może zignorować wołania o pomoc tej bezbronnej istoty, mimo swoich własnych lęków i ograniczeń. Był gotów podjąć ryzyko, by zrobić to, co słuszne. To rozważanie trwało krótko, a potem z odważnym skokiem Rafael rzucił się w zimne wody rzeki, od razu czując, jak zimno przenika jego kości, stawiając czoła silnemu prądowi przed sobą. Uczucie zimna przeszywającego jego ciało było prawie nie do zniesienia, ale wiedział, że nie może się zawahać. Z ostatnim westchnieniem zanurzył się w wodzie. Jego ciało zanurzyło się w burzliwych głębinach rzeki. Prąd od razu go objął, pociągając go w dół z przerażającą siłą. Rafael poczuł ciężar wody wokół siebie, jakby był objęty przez niewidzialnego potwora, który ciągnął go w głąb. Por długi, wyczerpujący moment walczył o utrzymanie głowy nad powierzchnią.
Jego serce mocno biło w piersi, gdy próbował zorientować się w klaustrofobicznej ciemności rzeki. Ale Rafael się nie poddał. Dzięki potężnym ruchom rąk stawiał czoła gniewnej prądowi. Każdy mięsień był napięty i pulsował z bohaterskim wysiłkiem. Każdy oddech był walką z niedoborem powietrza. Jego płuca płonęły z desperacką potrzebą tlenu. Wiedział, że nie może zawieść, nie teraz. Młode niedźwiedzia polegało na nim i nie mógł zawieść. Rzeka była prawdziwym chaosem wodnym. Jej wzburzone i żarłoczne fale próbowały go porwać. Rafael czuł potęgę natury wokół siebie, nieustępliwą siłę, która kwestionowała jego determinację i wytrzymałość, ale odmówił się poddania. Z każdym pociągnięciem posuwał się przez burzliwą wodę, jego umysł skoncentrowany tylko na dotarciu do młodego przed za późno. Podczas pływania Rafael słyszał ogłuszający dźwięk wody dookoła, stękanie ciągłe, które rozbrzmiewało w jego uszach jak mroczne przypomnienie jego własnej podatności. Każda chwila wydawała się wiecznością, każda sekunda desperacką walką o przetrwanie. Ale nie pozwolił, by strach go ogarnął. Skupił się na swojej misji, zdeterminowany, by pokonać każdą przeszkodę, która pojawiła się na jego drodze. Każde pociągnięcie było walką z niebezpiecznym prądem, każdy oddech walką z ostrym zimnem wody, ale Rafael nie ustępował. Nadal posuwał się naprzód, napędzany siłą woli i przekonaniem, że nie pozwoli, by młode umarło w głębinach rzeki. Młode niedźwiedzia było w tarapatach, walcząc o utrzymanie się na powierzchni w zawiłym nurcie rzeki. Jego zmoczone futro przylegało do skóry, czyniąc go bardziej podatnym na działanie wody. Jego oczy wyrażały strach, gdy wydawał przytłumione jęki, znak jego cierpienia. Uwięzione między gałęziami powalonego drzewa, z jedną z przednich łap wplątaną w gąszcz gałęzi i korzeni. Woda płynęła wokół niego, zagrażając mu, gotowa, by go pochłonąć w każdej chwili. Jego kruche ciało było wstrząsane przez nurt i miało trudności z uwolnieniem się z naturalnej pułapki, która go uwięziła. Pomimo odważnej walki młode traciło siły szybko. Jego oddech stawał się coraz bardziej przerywany, ruchy coraz słabsze z każdą chwilą. Wiedział, że przegrywa walkę z nieustępliwą rzeką, a jego spojrzenie odzwierciedlało beznadziejność osoby stojącej twarzą w twarz z nieuchronną śmiercią. Wtedy, pośród ciemności i chaosu, Rafael wynurzył się na powierzchnię rzeki. Ostrożnie zbliżył się do młodego niedźwiedzia, uważając, aby go nie przestraszyć jeszcze bardziej. Starannie zbadał pułapkę, która uwięziła jego łapę. Rafael pracował z rękami, starając się rozplątać gałęzie, które uwięziły młodego.
Młody niedźwiedź uważnie obserwował, jego oczy pełne strachu, ale także nadziei. Rafael mówił łagodnym tonem, próbując uspokoić zwierzę, kontynuując jednocześnie swoją pracę. Po kilku minutach wysiłku Rafael w końcu zdołał rozbroić pułapkę, uwolniając łapę młodego. Wzdychając z ulgą zobaczył, jak młode wstaje, teraz wolne. Z młodym w końcu uwolnionym od pułapki, Rafael wyciągnął ramiona, gotowy, by wyciągnąć go z wody. Ostrożnie, by nie przestraszyć zwierzęcia, delikatnie je objął, czując ciężar drżącego ciała w swoich ramionach. Ze starannymi ruchami Rafael powoli wstał, trzymając młodego blisko swojego serca, gdy wychodził z wody. Każdy krok był obliczony, każdy ruch delikatny, aby zagwarantować bezpieczeństwo wrażliwego młodego w jego ramionach. Emergując z wody, Rafael poczuł głęboką ulgę przepełniającą jego istotę. Młody niedźwiedź był bezpieczny, poza niebezpieczeństwem, które groziło mu w burzliwej rzece. Spojrzał na młodego z czułością, czując falę wdzięczności i radości za udane uratowanie. Zanim kontynuujesz tę fascynującą historię, pamiętaj, aby dać kciuka w górę dla tego filmu i zasubskrybować kanał, jeśli kochasz zwierzęta i ich wzruszające historie. Tymczasem matka niedźwiedź obserwowała wszystko uważnie z brzegu rzeki, jej oczy skupione na scenie, która się przed nią rozwijała. Została tam, bezradna i zmartwiona, podczas gdy jej młody walczył z prądem i pułapką, która go uwięziła. Kiedy Rafael wynurzał się z wodą z młodym w ramionach, matka niedźwiedź krok po kroku zbliżała się, jej wyraz twarzy napięty ustępując miejsca mieszance ulgi i wdzięczności. Jej pysk zbliżył się do młodego, delikatnie go powąchając, jakby sprawdzała, czy jest naprawdę dobrze. Młody z kolei wydał cichy pomruk rozpoznania, czując otuchę obecności swojej matki. Podeszło do niej, lekko kuśtykając z powodu wcześniejszego wysiłku, ale zdecydowane na pokazanie, że jest w porządku. Matka niedźwiedź przyjęła go z czułością, jakby wyrażała ulgę, że ma go z powrotem w bezpieczeństwie. Rafael obserwował tę scenę z uśmiechem, czując się wzruszony, że był częścią tego wzruszającego spotkania. Wiedział, że jego interwencja była kluczowa dla zapewnienia, że ten moment mógł się wydarzyć. Z sercem pełnym wdzięczności i radości cicho się oddalił, pozwalając matce i dziecku cieszyć się ich momentem czułości i ponownego połączenia, podczas gdy Rafael obserwował wzruszające spotkanie między matką niedźwiedź a jej młodym. Na miejsce przybył fachowiec, którego wezwał.
Fachowiec był doświadczonym weterynarzem, specjalizującym się w obsłudze dzikich zwierząt, zwłaszcza niedźwiedzi, i Rafael w pełni ufał jego umiejętnościom, aby zagwarantować dobrostan rodziny niedźwiedzi. Z ostrożnością i szacunkiem weterynarz zbliżył się do matki niedźwiedzia i jej młodego, zachowując spokojną postawę, aby ich nie przestraszyć. Szybko ocenił stan zdrowia obojga, sprawdzając, czy nie ma żadnych obrażeń lub problemów wymagających natychmiastowej uwagi. Po dokładnej inspekcji weterynarz uspokoił Rafaela, informując, że zarówno matka niedźwiedzia, jak i jej młode są w dobrym stanie, pomimo przelotnego strachu, przez który przeszli. Zalecił jednak, aby zostali zabrani do specjalistycznego ośrodka medycznego dla dokładniejszej oceny i dodatkowej opieki. Z pomocą weterynarza Rafael pomógł matce niedźwiedzia i jej młodemu bezpiecznie dostać się do najbliższego ośrodka medycznego. Tam czekał na nich zespół specjalistów od dzikiej przyrody, gotowy zapewnić niezbędną opiekę i zapewnić, że obaj w pełni wrócą do zdrowia po swojej przygodzie na rzece. Po tym jak matka niedźwiedzia i jej młode otrzymali niezbędną opiekę i w pełni wrócili do zdrowia, Rafael postanowił zapewnić, że będą mogli wrócić do swojego naturalnego środowiska. Zaoferował się, że pomoże personelowi medycznemu w procesie reintrodukcji niedźwiedzi do natury, wiedząc, że jest to kluczowe dla ich przyszłego dobrostanu. Wspólnie ze specjalistami od dzikiej przyrody Rafael i personel medyczny starannie wybrali odpowiednie miejsce dla uwolnienia niedźwiedzi, z dala od cywilizacji, z dostateczną ilością zasobów naturalnych, gdzie będą miały wystarczająco dużo miejsca i jedzenia, aby dobrze się rozwijać. Z precyzją i przygotowaniem niedźwiedzie zostały przetransportowane z powrotem do natury w bezpiecznych skrzyniach transportowych. Rafael pomógł ostrożnie nosić skrzynie, dbając o to, aby niedźwiedzie były wygodne i bezpieczne podczas podróży. Po dotarciu do wybranego miejsca personel medyczny i Rafael ustanowili strefę bezpieczeństwa, zapewniając, że niedźwiedzie mogą zostać uwolnione bez niebezpieczeństwa dla nich ani dla ludzi wokół. Z zaciągnięciem oddechu oczekiwania i nadziei drzwi skrzynek zostały otwarte, pozwalając niedźwiedziom wyjść i badać swoje nowe miejsce zamieszkania. Rafael obserwował z podziwem i wdzięcznością, gdy matka niedźwiedzia i jej młode wychodziły ze skrzynek. Ich ciekawe i pewne siebie wyrazy twarzy, gdy badali otoczenie. Wiedział, że jest świadkiem chwili triumfu, kulminacji wysiłków poświęconych dla dobrobytu tych wspaniałych zwierząt.
Gdy niedźwiedzie powoli oddalały się w przestrzeni natury, Rafael poczuł głębokie poczucie spełnienia i satysfakcji. Zwierzęta na chwilę się zatrzymały i spojrzały na Rafaela, jakby chciały mu podziękować za to, co zrobił, nawet nie mając na to środków. Jednak Rafael nie potrzebował słyszeć dziękuję od tych niedźwiedzi. Nawet nieświadomie te zwierzęta zmieniły życie tego człowieka. Jak już wcześniej wspomniano, Rafael był byłym żołnierzem, który został zwolniony ze służby wojskowej po tym, jak zranił się w kręgosłup, pomagając towarzyszowi. Przez te lata oddalenia Rafael wspominał tamtą scenę i radził sobie z żalem za podjęcie decyzji, która uniemożliwiła mu wykonywanie zawodu. Jednocześnie wiedział, że czyni różnicę, pomagając tym zwierzętom, ale w głębi serca wiedział, że postąpił słusznie, pomagając towarzyszowi, który mógłby umrzeć bez jego pomocy. Rafael codziennie zmagał się z tym dylematem, kwestionując swoje decyzje i wpływ, jaki miały na jego życie. Doświadczenie z niedźwiedziem było dla niego potężną lekcją. Ratując niedźwiedzicę i jej młode, Rafael zdał sobie sprawę, że odwaga i współczucie, które skłoniły go do zranienia się w przeszłości, nadal głęboko tkwią w nim. Zrozumiał, że mimo osobistych konsekwencji, jakie mogłyby wyniknąć z jego działań, zawsze warto pomagać potrzebującym. Rafael uświadomił sobie, że prawdziwa wartość tkwi w czynieniu tego, co słuszne, nawet jeśli oznacza to stawienie czoła wyzwaniom i poświęceniom osobistym. Z tą nową perspektywą Rafael postanowił, że nie pozwoli, by żal i dylemat go dłużej niszczyły. Zaakceptował swoją przeszłość i postanowił patrzeć w przyszłość z nadzieją i determinacją, wiedząc, że dopóki będzie chętny do pomocy innym, będzie podążał właściwą drogą. Teraz raz w tygodniu odwiedzał te niedźwiedzie i biwakował nad brzegiem jeziora. Na początku zwierzęta trzymały pewną odległość, ale szybko zbliżały się i obserwowały go, jakby pamiętały, co Rafael dla nich zrobił. Tymczasem były żołnierz obserwował je i zdziwiał się, myśląc o tym, jak zwierzęta dzikie nauczyły go czegoś tak potężnego, czego sam nie był w stanie odkryć. Ta historia podsumowuje dwie potężne lekcje, których Rafael głęboko się nauczył. Po pierwsze, zdał sobie sprawę z ważności pomagania innym, nawet jeśli wiąże się to z osobistymi poświęceniami. Raniąc się, aby uratować towarzysza podczas służby wojskowej, Rafael zrozumiał, że prawdziwa wartość tkwi w wyciągnięciu dłoni do tych, którzy potrzebują, stawiając dobro innych ponad własne.
Poza tym przygoda z niedźwiedziem i jego młodym przyniosła Rafaelowi drugą istotną lekcję. Nauczył się, że nawet dzikie zwierzęta, które nie mogą komunikować się z nami w taki sam sposób jak ludzie, mają wiele do nas nauczyć. Obserwując determinację i odwagę matki niedźwiedzia w obronie swojego młodego, Rafael zrozumiał, że lekcje życia nie pochodzą tylko od ludzi. Te zwierzęta pokazują nam, że natura jest pełna mądrości i że możemy wiele się nauczyć, obserwując i współdziałając z nią. Matka niedźwiedzia i jej młode nauczyły Rafaela o miłości, odwadze i determinacji, nawet nie wypowiadając ani jednego słowa. Dlatego ta historia przypomina nam o ważności otwarcia się na naukę od wszystkich form życia wokół nas. Czy to poprzez osobiste doświadczenia, czy spotkania z dzikimi zwierzętami. Zawsze istnieją możliwości zdobywania wiedzy i rozwoju jako ludzi, o ile jesteśmy gotowi zwrócić uwagę i uczyć się od świata nas otaczającego. Dziękujemy bardzo za obejrzenie tego filmu. Pamiętaj, aby subskrybować kanał, polubić film i włączyć dzwonek. Do zobaczenia w kolejnym filmie.